Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek jak zwykle trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet i tak. Jeżeli ktoś nie ma konta i chce sobie je założyć, link będzie w komentarzu pod filmem. I co mamy dla Was, dla nowych graczy? Grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie, dodatkowo przy pierwszej wpłacie do dwóch tysięcy jako forma bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk, czyli bardzo fajne promocje. Jeżeli ktoś nie ma konta, link właśnie będzie w komentarzu pod filmem. Jak zawsze zapraszam na sobotę i niedzielę, wtedy są u mnie na kanale konkursy o pięćdziesiąt złotych od Forbet. Także to tyle z ogłoszeń i teraz przechodzimy do kuponów i analiz na dziś. No witam na kanale Ograć Bukmachera. No ach, tak blisko było wczoraj, żeby taśma cała weszła. No kto zepsuł? Oczywiście Wisła Kraków, no. Nawet nie umieli strzelić gola. Typowałem, że tam będą dwie bramki. Niestety Warta tylko jedną strzeliła. Szkoda, że nie dwie. No trudno. Taśma ale niestety nie weszła, ale cztery typy weszły. Jestem zadowolony z tych typów. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie komplecik. A jak cztery z pięciu, no to też będę połowicznie zadowolony. Jak zwykle zaczynamy od konkursu o pięćdziesiąt złotych od Forbet. Zawsze w niedzielę mamy konkurs, w soboty też. Co trzeba robić? No to to co zwykle, dać łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Sassuolo-Milan. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej, właśnie pierwszej bramki, minutę oczywiście strzelenia gola. To tyle, dodawajcie komen-, w komentarzach y, oczywiście login do Forbet. W piątkę oczywiście otrzymacie y, bonusy na konto. To tyle w ramach podsumowań konkursu i wczorajszego dnia. Jeżeli nie macie konta Forbet lub Betcris, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Zachęcam do rejestracji, do śledzenia kanału. To tyle. A my lecimy z weekendową taśmą numer sto osiem. Walczymy o tą dwudziestą pierwszą taśmę wygraną. Ostatnio lekki pech. Pierwsze spotkanie Sassuolo-Milan. No Milan tutaj wygrywa i po prostu jest mistrzem Włoch. Już od ponad dziesięciu lat dominacja Interu i Juventusu i moim zdaniem tutaj Milan zdobywa mistrzostwo i ogrywa Sassuolo. Ogólnie Milan jest y, y, najlepszą drużyną na wyjazdach, bodajże jedna przegrana, a tak same zwycięstwa i kilka remisów. Drugie spotkanie Norwich Tottenham. Tottenham walczy o Ligę Mistrzów, wygrywa sobie spokojnie i jest w Lidze Mistrzów. Gra z najgorszą drużyną Norwich, spadek już dawno, dawno temu. I tutaj myślę, że Son i Kane sobie postrzelają, może być jakieś cztery zero. Ja to typuję Tottenham i powyżej półtora gola, jakieś dwa trzy zero też może być. Kolejne spotkanie Crystal Palace Manchester United. No typuję ten Manchester United co, co praktycznie tydzień. No często mnie zawodzą, ale myślę, że na koniec sezonu Cristiano Ronaldo i spółka pokażą, na co ich stać i nie przegrają tego spotkania z Crystal Palace, które jest naprawdę gorszą drużyną niż Manchester United. Niech to pokaże na boisku, proszę. I liczę, że tutaj Manchester United to wygra lub zremisuje. No nie przegra tego chyba, co? Na koniec sezonu. I ostatnie dwa mecze. Tutaj mamy A Z Alkmaar, Heerenveen. No pierwsze spotkanie zadziwiło mnie trzy trzy w Heerenveen. No Heerenveen już tam przegrywało bodajże trzy jeden, zrobiło trzy trzy. Myślę, że Alkmaar u siebie rozgromi Heerenveen i będzie dalej walczył o europejskie puchary. I ostatnie spotkanie, tenis. John Isner gra z Halisem i ja to typuję, że Isner yy, wedle swojego doświadczenia i dobrej formy wygra z Halisem, chociaż to będzie może dłuży, długi bój, ale myślę, że tutaj górą będzie doświadczenie Isnera, dobry serwis i po prostu wygra. Po fajnym kursie warto zaryzykować, w końcu nie może odpaść w pierwszej rundzie, takie jest moje zdanie. Tyle na dziś, życzę zieloności, udanego dnia, fajnej pogody. No i co, widzimy się jutro z singlem i dublem dnia. Elo.